Alkohol. W wielu artykułach i poradnikach możemy przeczytać, że kiedy mamy cukrzycę, to powinniśmy go absolutnie unikać. Ale czy tak jest naprawdę? Czy spożywanie alkoholu jest bardziej niebezpieczne dla diabetyków niż dla innych osób? Zapraszam na film. W poprzednim filmie rozmawialiśmy sobie na temat seksu, kiedy mamy cukrzycę. Koniecznie zobaczcie ten film, pamiętajcie o udostępnieniu i łapce w górę. A tematem dzisiejszego filmu będzie alkohol. Sami wiecie, jak czasami ciężko jest odmówić znajomym wspólnego picia alkoholu, szczególnie kiedy jest okazja. Jednak ja, jeśli miałbym powiedzieć, jak często piję, to piję bardzo rzadko. I ma to poniekąd związek z cukrzycą, ponieważ kiedyś przez alkohol miałem dość silne niedocukrzenie w mieście i od tamtej pory mam jakieś obawy. Do tego od jakiegoś czasu czuję się po nim źle, nawet jak wypiję niewielką ilość i nie wiem, czemu tak jest. Generalnie ja odradzam częste spożywanie alkoholu, szczególnie osobom z cukrzycą, bo zwyczajnie jest to niezdrowe. Jednak nie jestem zwolennikiem zakazywania. Mówi się, że wszystko jest dla ludzi, dlatego wolę powiedzieć Wam, jak to wygląda od strony medycznej i udzielić Wam kilku rad, niż namawiać Was do abstynencji. Zaczynamy. Zacznijmy sobie od tego, dlaczego właściwie diabetykom odradza się spożywanie alkoholu. Po pierwsze dlatego, że wypicie zbyt dużej ilości alkoholu może doprowadzić do hipoglikemii. Upojenie alkoholem może zaburzyć odczuwanie hipo- i hiperglikemii, co może doprowadzić do utraty przytomności. Alkohol może wchodzić w interakcję z przyjmowanymi lekami. Spożywanie alkoholu negatywnie działa na niektóre narządy wewnętrzne, jak nerki, serce czy mózg, które są już wystarczająco narażone, kiedy mamy cukrzycę. A jeśli już zdecydujemy się na picie alkoholu, to jak to zrobić najbezpieczniej? Przed pójściem na imprezę odpowiednio się przygotujmy. Przemyślmy dokładnie, co będziemy pić, co będziemy jeść i jak dużo będziemy mieli aktywności, jak choćby taniec czy chodzenie po mieście. Może będzie trzeba zmniejszyć dawki insuliny? Zadbajmy o to, żeby w przypadku hipoglikemii mieć ze sobą odpowiednią ilość glukozy. Załóżmy na rękę opaskę dla diabetyka. Osoby, które będą z nami, powinniśmy poinformować o tym, że mamy cukrzycę i jak mogą nam pomóc w przypadku niskiego poziomu cukru. Na wszelki wypadek weźmy ze sobą glukagon. W trakcie imprezy pamiętajmy o tym, żeby nie pić na pusty żołądek. Może to doprowadzić do szybkiego spadku poziomu cukru we krwi. Starajmy się jeść, głównie węglowodany. Starajmy się raczej wybierać napoje o niskiej zawartości cukru. Wszelkie likiery czy słodkie wina szybko podniosą nam poziom cukru i dość trudne jest oszacowanie odpowiedniej dawki insuliny na nie.
Jeśli pijemy mocny alkohol, to warto go rozcieńczyć. Lepszym pomysłem niż czysty alkohol będzie drink z napojem typu light. Natomiast po imprezie nadal powinniśmy kontrolować nasz poziom cukru, ponieważ spadek może nastąpić nawet 24 godziny po spożyciu, ponieważ nasz organizm pozbywa się alkoholu dość długo. W nocy po spożywaniu alkoholu powinniśmy skontrolować nasz poziom cukru nad ranem, ponieważ wtedy jest największa szansa na hipoglikemię. Pamiętajmy o przyjmowaniu insuliny i leków. Ważna sprawa. Musicie wiedzieć, że podanie glukagonu w przypadku ciężkiej hipoglikemii może nie zadziałać, kiedy wypijemy dużą ilość alkoholu. Wówczas, jeżeli jesteśmy przytomni, to powinniśmy przyjąć doustnie odpowiednią ilość węglowodanów. Jednak jeżeli stracimy przytomność, to osoby, które są z nami, powinny wezwać karetkę pogotowia, bo prawdopodobnie będziemy potrzebować podania glukozy dożylnie. I dlatego tak ważne jest informowanie innych o tym, że chorujemy. Kolejną bardzo ważną sprawą dla każdego diabetyka jest odpowiednie nawodnienie organizmu. Chyba każdy, kto choć raz w swoim życiu miał kaca, wie, jak dotkliwe mogą być skutki odwodnienia. Czujemy wtedy duże pragnienie, mamy suchość w ustach, boli nas głowa i mamy często skurcze mięśni. Dlatego zarówno przed spożywaniem alkoholu, jak i dzień po powinniśmy pić duże ilości wody, żeby uzupełnić jej braki wraz z minerałami. Dzienne zapotrzebowanie na wodę zależy od wielu różnych czynników, jak waga, wiek, przyjmowane leki czy wydolność nerek. Przyjmuje się jednak, że powinniśmy wypijać mniej więcej 2-3 litry wody dziennie. W przypadku wystąpienia hiperglikemii dzień po spożywaniu alkoholu, objawy związane z kacem mogą się pogłębić, dlatego miejmy to na uwadze. Na dzisiaj ode mnie to wszystko. Koniecznie zobaczcie pozostałe filmy z serii Cukrzyca od zera. Tymczasem możecie zostawić łapki w górę, subskrybować kanał Nie Słodzę, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i co? Widzimy się w następnych filmach na kanale. Trzymajcie się ciepło, dobrych cukrów. Cześć!